Jeśli lubisz automatykę, to JUMO jest właściwym miejscem dla Ciebie. Tutaj ponownie Michael i kontynuujemy pracę z przednim wyświetlaczem JUMO variTRON 500. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej konfiguracji Ethernet. Jesteśmy teraz z powrotem online w naszym systemie JUMO variTRON 500. Dzisiaj chcemy przyjrzeć się bliżej tematowi konfiguracji związanej z Ethernetem. Zawsze mamy interfejs Ethernet zamontowany w standardzie LAN 1 lub Ethernet 01 oraz opcjonalnie LAN 2 lub Ethernet 02. Po pierwsze oczywiście musimy się ponownie zalogować, aby dostać się do podmenu Konfiguracja. Aby to zrobić, przeskakuję do naszego podmenu Zarządzanie użytkownikami, Logowanie, użytkownik domyślny master, administrator. Loguję się tutaj z naszym standardowym hasłem 9200. Następnie widzimy odblokowaną kłódkę. Teraz przeskakuję do podmenu Konfiguracja. Następnie do pozycji Ethernet. I tutaj widzę, że mogę wybrać Ethernet 01 i mogę tu teraz dokonać różnych konfiguracji. Na przykład zmienić metodę przydzielania adresu IP, zmienić adres IP, zmienić maskę podsieci, bramę domyślną lub IP serwera DNS lub serwer DNS. Zróbmy to razem. Najpierw wybieramy metodę przydzielania adresu IP, czyli włączamy lub wyłączamy DHCP. My ustawiliśmy na automatyczny, czyli DHCP włączony. Oczywiście mogę też ustawić na ręcznie. Zróbmy przykładowe ustawienia dla metody ustawionej na ręczną. Oczywiście mogę wtedy wpisać adres IP za pomocą klawiszy strzałek. Mogę dokonać własnych ustawień dla maski podsieci, dla standardowej bramy, a także dla IP serwera DNS i serwera DNS. W tym momencie oczywiście ważne jest, w jakiej sieci IT aktualnie się znajdujesz. To znaczy nie możemy tutaj wprowadzić dowolnych ustawień. Zawsze musisz zwrócić uwagę na to, w jakiej aplikacji używasz JUMO variTRON 500 i jakie ustawienia muszą być dokonane w danej sieci. Ok, to wszystko na dziś. Myślę, że to dobry punkt wyjścia dla Twojej aplikacji. Jeśli podobał Ci się ten film, kliknij łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem. Odwiedź www.jumo.pl i dowiedz się więcej.